No to mamy taki kombajn do zbioru zboża. No, na nasze potrzeby to wystarczający. No i maszyny tutaj do uprawy, agregat uprawowy, siewnik, opryskiwacze, przyczepę. Mamy drugi traktor, taki troszeczkę mniejszy. Pewnie by się przydał duży nowy traktor, tak? No ale wiadomo, że czasy są ciężkie, a <laughs> kwota za ten traktor też jest dosyć duża.
Co to znaczy duża kwota?
Około miliona.
Znaczy w ogóle prowadzenie gospodarki to zwykle są duże kwoty.
Wy jesteście dużymi, średnimi, małymi gospodarzami? Jak to w waszym przypadku wygląda?
Wiesz co, ciężko jest to określić, bo w sumie obrabiamy około 25 hektarów, więc nie wiem, czy my jesteśmy jeszcze na pograniczu małych, czy już średnich. Mamy maliny, mamy orzechy, trochę zboża. Roboty mam do groma. Pokażemy wam dom, nie?
Pewnie, że tak.
Tu mamy dom, w którym mieszka mój tato. Tuśmy wcześniej mieszkali przed naszą przeprowadzką.
To zapraszam was na moje 36M.
Tak. Chodź i...
Co? Ale tutaj mieszkacie? To wygląda trochę na, przepraszam, jakieś pomieszczenie gospodarcze.
No tak.
Jak to jest?
Kiedyś to była obora, późniejśmy mieli takie pomieszczenie gospodarcze, tak to nazwijmy. No i
Przechowalnia też była na kapustę, dlatego tutaj wisi nadal agregat. Podjęliśmy decyzję, że weźmiemy sobie kredyt płynnościowy i stwierdziliśmy, że te pieniądze właśnie z tego kredytu wykorzystamy na remont, bo wiadomo, to był spory zastrzyk gotówki, więc...
To znaczy spory zastrzyk gotówki?
No bo to był kredyt około 100 tysięcy, nie? My nadal go spłacamy, dobrze nam idzie, <laughs> jak powiedzmy.
moja żona się zajmuje rachunkami i wszelakimi takimi sprawami. Ja nawet nie chcę zaglądać na konto, ile jest, przynajmniej spokojnie wyśpię się w nocy.